I jeśli to, co wszyscy chwalimy, picie wody z samego rana może czasami być szkodliwe, a nie korzystne. Nie zrozum mnie źle. Woda sama w sobie nie jest złoczyńcą. Woda jest życiodajna i niezbędna dla wszystkich układów naszego ciała, ale sposób, w jaki ją spożywamy, zwłaszcza w pierwszych chwilach po przebudzeniu, może po cichu poprawić nasze zdrowie lub mu zaszkodzić. Często słyszymy o korzyściach płynących z rozpoczęcia dnia od nawodnienia. I tak, może to być doskonały nawyk, ale pewne przeoczone szczegóły, takie jak temperatura, ilość, a nawet pojemnik na wodę, mogą po cichu zmienić zdrową rutynę w obciążenie. Ryzyko to wzrasta wraz z wiekiem, ponieważ nasze układy stają się bardziej wrażliwe. Nerki, jelita, serce, wszystkie pracują w delikatnej koordynacji, szczególnie na początku dnia, kiedy hormony wahają się, ciśnienie krwi dostosowuje się i możesz mieć niski poziom elektrolitów. Być może zauważyłeś dziwny dreszcz, lekki ból głowy lub zawroty głowy po wypiciu wody rano, lub możesz nie czuć nic dramatycznego, ale coś wydaje się nie tak. To nie jest przypadkowe. W tym filmie omówimy 5 typowych błędów, które mogą sprawić, że picie wody rano będzie bardziej szkodliwe niż korzystne. Każdy błąd jest subtelnym, ale krytycznym punktem, który może całkowicie zmienić twój dzień, zwłaszcza jeśli jesteś starszy lub masz schorzenie. Rozumiejąc i poprawiając te błędy, możesz utrzymać spokojne trawienie, stabilne serce i jasny umysł przez cały dzień. Więc trzymaj się, będziesz zaskoczony tym, czego się nauczysz i może to po prostu zmieni sposób, w jaki budzisz się każdego ranka. Po pierwsze, pij lodowatą wodę na pusty żołądek. Wypicie szklanki zimnej wody z samego rana może być kuszące, zwłaszcza jeśli na zewnątrz jest gorąco lub jeśli szukasz szybkiego zastrzyku energii, aby się obudzić. Ten lodowaty szok może początkowo wydawać się orzeźwiający, ale spójrzmy na to, co faktycznie dzieje się w naszym ciele, kiedy śpimy. Nasze wewnętrzne systemy zmieniają się w bardziej zrelaksowany i spokojny stan. Naczynia krwionośne zwężają się nieco, a cały układ trawienny zwalnia, aby oszczędzać energię podczas odpoczynku. Wyobraź sobie teraz spokojny, cichy szum silnika pracującego na biegu jałowym na podjeździe. Wyobraź sobie, że wylewasz wiadro lodowatej wody na ten silnik w momencie, gdy go uruchamiasz. Rezultat. Twoje ciało musi zatrzasnąć hamulce kontroli temperatury. Ten nagły wstrząs może spowodować zwężenie naczyń krwionośnych właśnie wtedy, gdy powinny się one rozszerzyć rano. Może to również powodować napinanie mięśni brzucha, co może prowadzić do skurczów lub łagodnego uczucia mdłości, a dodatkowa energia, którą organizm musi wydać tylko na podgrzanie lodowatej wody, może ostatecznie obciążyć układ sercowo-naczyniowy, szczególnie w przypadku osób starszych, których metabolizm i krążenie nie są tak silne jak kiedyś.
Pomyśl o 76-letniej Eleanor, która przysięgała na swoją poranną rutynę. Brała dużą szklankę lodowatej wody z lodówki, wypijała ją i zabierała się za swój dzień. Cieszyła się z nagłej czujności, jaką jej to dawało, ale z czasem zauważyła, że częściej bolał ją brzuch, miała zimne dłonie i ogólnie czuła się niespokojna przez całe popołudnie. Po konsultacji z lekarzem przestawiła się na wodę o temperaturze pokojowej i jaka była różnica? Jej poranki stały się spokojniejsze, skurcze żołądka zniknęły i nie czuła już tego dziwnego chłodu. Często zakładamy, że drobne bóle i bóle są częścią starzenia się, ale wiele z tych bólów i bóli może być związanych z prostymi nawykami. Nawykami, które działały w wieku 25 lat, ale nie w wieku 75 lat. Jeśli każdego ranka wstrząsasz swoim organizmem lodowatą wodą, rozważ łagodniejsze rozpoczęcie dnia. Pij wodę o temperaturze zbliżonej do temperatury ciała. Ta prosta zmiana może wywołać efekt falowania komfortu i stabilności przez cały dzień. Numer 2. Picie zbyt szybko lub dużymi łykami. Jest satysfakcjonujący moment, kiedy bierzesz duży łyk wody, zwłaszcza jeśli czujesz pragnienie, ale pośpiech, aby skończyć pełną szklankę zaraz po przebudzeniu, może całkowicie zaburzyć poranną równowagę organizmu. Dlaczego? Ponieważ przejście ze snu do stanu czuwania to delikatny taniec. Wyściółka jelit jest w pełni przygotowana na szybkie spożycie. Tętno dopiero zaczyna dostosowywać się do trybu dziennego, a ciśnienie krwi wciąż się dostosowuje. Kiedy pijesz wodę zbyt szybko, zwłaszcza jeśli jest to duża ilość w kilku kieliszkach, twój układ trawienny nie ma wystarczająco dużo czasu, aby przetworzyć nagły pośpiech. Nerki mogą wejść w nadbieg, próbując odfiltrować wszystko. Równowaga elektrolitowa może ulec nagłej zmianie, a żołądek może rozszerzyć się tak szybko, że poczujesz wzdęcia, a nawet lekkie mdłości. U niektórych osób może to objawiać się gazami lub refluksem kwaśnym, a jeśli jesteś starszy, może to być jeszcze bardziej wyraźne, ponieważ regulacja płynów jest bardziej skomplikowana na późniejszych etapach życia. Spójrzmy na przypadek Waltera, 72-letniego byłego trenera o zdyscyplinowanym i rozsądnym podejściu do zdrowia. Każdego ranka budził się, rozciągał i natychmiast wypijał całą butelkę wody. Jasne, był wydajny, ale wkrótce zauważył u siebie częste zawroty głowy, często zaledwie kilka minut po wstaniu z łóżka. Nie pomijał śniadania ani nie był odwodniony, więc co było nie tak? Po szczegółowym opisaniu swojej rutyny lekarzowi zidentyfikowali problem. Zbyt szybkie zalewanie organizmu zbyt dużą ilością wody.
Biorąc mniejsze łyki w ciągu 15 do 20 minut, zawroty głowy Waltera zniknęły, a on sam poczuł się bardziej naturalnie pobudzony, a nie wstrząśnięty. Pamiętaj, że dobre nawodnienie nie polega na jak najszybszym wlaniu wody do organizmu. Chodzi o to, aby dać organizmowi czas na wchłonięcie tego, czego potrzebuje. Więc jutro rano spróbuj popijać wodę. Być może siedząc cicho, oddychając głęboko między łykami, zauważysz, jak twoje ciało czuje się spokojniejsze, mniej napięte i bardziej delikatnie obudzone. Jeśli nadal oglądasz ten film i daje ci on coś wartościowego, zrób mi małą przysługę. Zostaw komentarz z numerem 2 poniżej. Daj mi znać, że tu jesteś i że uważasz treści za przydatne, a jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, rozważ zrobienie tego i naciśnięcie dzwonka powiadomienia, aby pokazać swoje wsparcie. To naprawdę pomaga nam dostarczać treści, które mogą naprawdę zmienić twoje codzienne życie. Teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Picie z plastikowych butelek pozostawionych na noc. Czasami problemem nie jest sama woda, ale to, skąd pochodzi. Wielu z nas lubi trzymać plastikową butelkę z wodą na stoliku nocnym, aby mieć ją pod ręką rano. Wydaje się wygodne, aby napełnić ją przed snem i masz pierwszy łyk gotowy na następny dzień. Ale tutaj czai się ciche niebezpieczeństwo, zwłaszcza jeśli ta plastikowa butelka jest pozostawiona w ciepłym miejscu lub w bezpośrednim świetle słonecznym przez wiele godzin. Starsze plastikowe butelki często zawierają substancję chemiczną o nazwie BPA, bisfenol A, a nawet tworzywa sztuczne wolne od BPA mogą zawierać inne chemikalia o równie szkodliwym działaniu. Chemikalia te mogą z czasem przedostawać się do wody, zwłaszcza gdy butelka jest ponownie używana, podgrzewana lub pozostawiona na słońcu. Substancje te, często określane jako zaburzające gospodarkę hormonalną, mogą naśladować lub zakłócać działanie hormonów w organizmie. Nawet niewielkie dawki mogą wytrącić z równowagi naturalną harmonię chemiczną, co jest bardzo ważne, jeśli już cierpisz na schorzenia takie jak problemy z tarczycą, wahania poziomu cukru we krwi lub problemy z ciśnieniem krwi. Weźmy przykład Stanleya, 70-latek, który był dumny z ilości wody wypijanej każdego ranka. Kupił plastikową butelkę w sklepie i używał jej wielokrotnie przez tygodnie, napełniając ją z kranu i zostawiając przy łóżku. Czasami znajdowała się w pobliżu ciepłej lampy lub w bezpośrednim świetle słonecznym wpadającym przez okno. W końcu Stanley zaczął odczuwać bóle głowy i niewyjaśnioną opuchliznę. Po kilku badaniach i rozmowie z dietetykiem Stanley zamienił plastikową butelkę na butelkę ze stali nierdzewnej i przestał zostawiać wodę na noc. W ciągu kilku tygodni jego dziwne bóle głowy ustąpiły, a poziom energii wrócił do równowagi. Łatwo jest przeoczyć tego rodzaju narażenia. W końcu plastikowa butelka na wodę jest tak powszechnym, codziennym przedmiotem, ale dla starzejących się ciał, które są bardziej podatne na wrażliwość chemiczną, każda dodatkowa toksyna może przechylić równowagę.
Przestaw się na szkło lub stal nierdzewną lub przynajmniej napełniaj świeży, czysty pojemnik rano, zamiast polegać na tym, który siedział w pobliżu. To mały akt troski o siebie, który może uchronić cię przed ukrytym stresem dla twoich hormonów i ogólnego samopoczucia. Numer 4. Pij wodę z jedzeniem lub bez, po zażyciu niektórych leków. Poranki mogą być dość skomplikowane dla wielu z nas. Staramy się rozpocząć dzień, jednocześnie dbając o różne recepty. Tabletki na ciśnienie krwi, hormony tarczycy, leki na zapalenie stawów, można je nazwać. Każdy lek ma swoją funkcję, ale to, jak i kiedy jest przyjmowany, może drastycznie wpłynąć na jego skuteczność. Na przykład niektóre tabletki muszą być przyjmowane na pusty żołądek, podczas gdy inne potrzebują trochę jedzenia, aby zbuforować ich działanie. Czasami picie zbyt dużej ilości wody tuż przed lub bezpośrednio po zażyciu niektórych leków może powodować problemy, takie jak nudności, ból brzucha lub słabe wchłanianie leku. Kwasowość żołądka i czas trawienia są bardzo ważne. Zbyt dużo wody może rozcieńczyć środowisko, uniemożliwiając pełne wchłonięcie leku. Wręcz przeciwnie, niektóre leki mogą wymagać wystarczającej ilości wody, aby zapewnić, że nie podrażniają. Rozważmy przypadek 80-letniej Margaret. Przyjmowała leki na tarczycę i każdego ranka zaczęła odczuwać uporczywe fale nudności. Jej badania krwi były w porządku, jej posiłki były spójne, a ona nie mogła zrozumieć, dlaczego poczuła się źle 30 minut po zażyciu pigułki. W końcu jej lekarz zdał sobie sprawę, że przyjmowała lek na pusty żołądek, a następnie spłukiwała go w toalecie dużą szklanką wody znacznie szybciej i w większych ilościach niż mógł to zrobić jej żołądek. Z samego rana Margaret zmniejszyła ilość wody, piła lek wolniej i odczekała dobre 45 minut przed zjedzeniem śniadania. Nudności ustąpiły, a poziom tarczycy był idealnie zrównoważony. Czasami zapominamy, że nasz układ trawienny jest precyzyjnie dostrojony, zwłaszcza z samego rana. Jeśli budzisz się z mdłościami lub podejrzewasz, że twoje leki nie działają tak dobrze jak wcześniej, przyjrzyj się bliżej temu, jak i jak szybko pijesz wodę podczas przyjmowania tabletek. Niewielka zmiana w rutynie może znacznie poprawić twoje samopoczucie w ciągu dnia. Jeśli uważasz, że te wskazówki są pomocne, skomentuj poniżej z numerem 4, a jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zachęcam do tego i naciśnij dzwonek powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. Twój udział pomaga nam kontynuować tworzenie tych filmów, aby informować i inspirować. Wiele słyszymy o ograniczaniu kalorii lub przerywanym poście, a dla niektórych osób niektóre metody postu mogą być korzystne, jeśli są wykonywane prawidłowo i z odpowiednimi wskazówkami. Jednak dla wielu starszych osób zwykłe wstanie z łóżka, wypicie szklanki lub dwóch wody, a następnie całkowite pominięcie śniadania może po cichu prowadzić do niskiego poziomu cukru we krwi, braku energii i dezorientacji umysłowej.
Woda jest kluczowa, ale nie dostarcza węglowodanów, białka i innych składników odżywczych, od których zależy mózg i mięśnie, aby rozpocząć dzień z energią. W nocy ciało jest na czczo, poziom glukozy spada, a narządy zwalniają, aby odpocząć. Tak, szklanka wody może pobudzić krążenie, ale nie zapewni paliwa potrzebnego komórkom. Dodaj filiżankę kawy do tego równania i w zasadzie obracasz silnik bez gazu w środku poranka. Możesz czuć się roztrzęsiony, rozdrażniony lub po prostu zmęczony, ale nie musisz. Odnieś te uczucia do swojej minimalistycznej rutyny śniadaniowej. Porozmawiajmy o 69. Alice, która chciała prostszej porannej rutyny. Przeczytała o korzyściach płynących z picia wody z samego rana i spodobał jej się pomysł pomijania śniadania w celu oczyszczenia organizmu. W krótkim okresie straciła trochę na wadze, ale wkrótce poczuła się wyczerpana. Jej pamięć zaczęła zawodzić. Powtarzała się w tej samej rozmowie, nie zdając sobie z tego sprawy. Zaniepokojona jej córka zasugerowała, by udała się do lekarza, gdzie odkryto, że mózg i ciało Alice po prostu nie otrzymywały wystarczającej ilości paliwa na wczesnym etapie. Gdy dodała małe, bogate w białko śniadanie, takie jak jajka, owoce lub płatki owsiane, jej energia wzrosła, jej koncentracja powróciła, a jej nastrój się poprawił. Ogólnie rzecz biorąc, może wydawać się zdyscyplinowane, a nawet godne pochwały, aby pić tylko wodę rano. Ale może to przynieść więcej szkody niż pożytku starszemu organizmowi, zwłaszcza śniadaniu jako iskrze, która zapala twój wewnętrzny silnik. Woda jest częścią picie wody zaraz po przebudzeniu może być wspaniałą praktyką, jeśli robisz to połączenie porannej dawki leków z odpowiednią ilością wody we właściwym czasie. Każda z tych małych zmian może znacząco poprawić codzienne samopoczucie. Jest to szczególnie ważne wraz z wiekiem, ponieważ nasze systemy stają się bardziej wrażliwe, a czasem bardziej reaktywne na małe zmiany. Coś, co wcześniej wydawało się w porządku, teraz może stać się szokujące. Nawyk, który był nieszkodliwy kilkadziesiąt lat temu, dziś może po cichu przeciążać twoje ciało. Ale ta świadomość nie jest powodem do życia w strachu. To zaproszenie do wprowadzania małych, celowych zmian, które faktycznie wspierają twoje zdrowie. Poświęciłeś czas, aby dowiedzieć się, jak pozornie nieistotne szczegóły, takie jak temperatura wody, czas i wybór naczynia, mogą mieć zaskakująco duże długoterminowe skutki. Ta ciekawość i chęć dostosowania się jest oznaką, że bardzo zależy ci na dobrym samopoczuciu. Pokazuje, że jesteś proaktywny, a nie bierny w kwestii tego, jak się starzejesz i jak się czujesz.